I've got news for you. You are mine now. You belong to me.
Siemanko wszystkim. Dzisiaj Wam pokażę moją procedurę czyszczenia roweru. Pierwszą rzeczą, jaką zawsze robię, to nakładam reklamówkę na siodełko. Nie chcę po prostu, żeby ten bruk dostał za dużo wody. Zaraz Wam pokażę, jaki jest sprzęt mój do czyszczenia. Więc zacznijmy od Karchera. Karcher wygląda tak. Wodę już napełniłem. Do zbiornika wchodzi pięć litrów. W środku wygląda tak. Nakładamy zbiornik i voila, jest sprzęt gotowy do mycia. Oprócz tego nakładamy jeszcze tą końcówkę na spryskiwacz. Oprócz tego używam jeszcze Makofa, płynu do naczyń i Parktoola Cyclone C M pięć dwa. I to jest mój sprzęt do mycia łańcucha. Pierwsza rzecz, jaką należy trzeba zrobić, to spłukać rower, namoczyć, a potem spryskać Makofem, zostawić na około pięć do dziesięciu minut w miejscu nienasłonecznionym. Czyli jest dzisiaj perfekcyjna pogoda, jest pochmurnie, trochę pada przejściowo. Zaczynajmy.
Teraz za pomocą tej szczoteczki do zębów i W D czterdzieści wyczyszczę sobie kasetę. Zaraz zobaczycie, jak to zrobię. Jest bardzo prosta procedura i pomaga naprawdę trzymać w, w czystości waszą kasetę.
Spryskuję najpierw W D czterdzieści i potem czyszczę kasetę. O tak. To jest takie czyszczenie na leniucha. Takie czyszczenie bardzo ułatwi sprawę. Potem spryskujemy Karcherem O C trzy. Jest, jest elegancko. Teraz zostawię to na chwilkę, na jakieś pięć minut. Niech się tam wyczyści, doczyści dokładnie. I zaraz to spryskamy. I kolejne pięć litrów do zbiorniczka. Także warto mieć taką jedną taką butlę pięciolitrową. Jeśli jedziecie gdzieś na M T B, na jakieś trasy, taki O C trzy, taka butelka jedna, ewentualnie dwie, zależy jaka e, błotnica trasa. No i sobie wyczyścicie rower, prawda? Dobry sprzęcik. Czas, czas spłukać e, W D czterdzieści z kasety.
No i ładnie i czyste, prawda? Tak na szybko. Wiadomo, jak przejeżdżamy z trasy, czy tam z naszej przygody bikepackingowej, to wtedy taki O C trzy naprawdę jest przydatny. Dobra, zabieram się teraz za łańcuch. Użyję do tego mojego Parktoola. Zaczęło wypadać jeszcze, to fajnie. Eee, no, to łańcuch, lecimy. Zapinamy. Czyścimy. Dolewamy wody. Lecimy. Teraz można ściągnąć. Przekręcamy jakieś sto razy. Może trochę więcej, w zależności od tego, jaki jest brudny łańcuch. Teraz biorę Karchera. I procedura wygląda tak. Dobra, łańcuch jest teraz czysty. Należy go teraz obsuszyć. Do tego użyję suchej łatki. Ok, teraz suchą szmatką trzeba wysuszyć łańcuch. Przekręcić jakieś sto razy. Dobrze, teraz zostawić taki łańcuch na około dziesięć minut. Niech jeszcze odparuje wilgoć i będziemy nakładać olej. Ok, teraz czas na oliwienie. Osobiście używam Muc-Offa Wet Lube. Bardzo dobry na brytyjskie warunki pogodowe. Nie zapomnijcie wstrząsnąć przed użyciem. Odkręcamy i oliwimy.
Lekko nacisnąć tubkę i tak kręcimy około siedemdziesiąt pięć razy. Zostawiłem olej na dziesięć minut. Teraz czas, żeby wysuszyć łańcuch. Trzymamy i z boku łańcucha, i z góry. Robimy tak może z pięćdziesiąt razy, żeby nie był łańcuch zbyt oleisty z zewnątrz. I oto tym sposobem jest rower przygotowany na następną trasę. Ważne jest również, żebyście czyścili po trasie, jeśli macie dropper posta. Wziąć sobie jakąś suchą szmatkę, czystą, wyczyścić, a następnie ja używam e, grease e, od Shimano, taki smar. Nasmarowuję dookoła, tak. Teraz kilka razy trzeba nacisnąć, wyczyść znowu i powinno być elegancko. Mamy rower gotowy do kolejnej trasy. Słów na, tego, na temat tego park, Parktoola Cyclone Chain Scrubber. Od spodu jest taki magnesik. Jeśli czyścicie łańcuch, ten magnes wyłapie wam wszelkie opiłki i będą one trzymane tutaj na samym dole, w tym miejscu Parktoola, tak? Czyli tak ten magnesik wygląda? On powinien być. W momencie, kiedy czyścicie, wymieniacie wodę, należy to ściągnąć i wypłukać opiłki. Okay. Siedzi. Bardzo użyteczny sprzęcik do czyszczenia łańcucha.